Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na ten oto makijaż, który widnieje na mojej buzi. Pytaliście mnie ostatnio o makijaż, który miałam w filmie z ulubieńcami makijażowymi i zapytaliście mnie, czy mogłabym ten makijaż Wam pokazać. I oczywiście przychodzę do Was dzisiaj z tutorialem tego makijażu. Jest to makijaż niesamowicie prosty. Ja robię go sobie, gdy dokądś wychodzę. Bardzo lubię się w takich odcieniach. To jest naprawdę prosta sprawa. Jest to mój makijaż taki wyjściowy ostatnio. Także jeśli jesteście ciekawi, jak go wykonać, no to oczywiście musicie zostać ze mną. Zapraszam. Moi drodzy, przychodzę do Was ze zrobionymi już brwiami, dlatego że ostatnio najczęściej zaczynam właśnie od makijażu oczu, czyli od brwi. I pokażę Wam tylko, co użyłam. Troszeczkę robię je inaczej, ale tylko jeśli chodzi o kolejność, dlatego że kiedyś Wam pokazywałam, że zaczynam od wosku. Wosk ten od Mia mi się skończył. Mam teraz coś takiego od Essence. Ostatnio sobie to kupiłam i jeszcze tego nie próbowałam. Postanowiłam, że dzisiaj zrobię makijaż tak, jak było to właśnie na tamtym filmie, w którym mnie prosiliście właśnie o wykonanie tego makijażu, a tam nie użyłam żadnego wosku. Stąd chcę tylko Wam pokazać, że pojawiła się taka nowość u mnie i może zrobię jakiś test na żywo. Dajcie znać, czy znacie ten kosmetyk, bo słyszałam różne opinie i lepsze, i gorsze. A to, co dzisiaj użyłam, to przede wszystkim pomada. Pomada od Anastazji, już mój wieloletni ulubieniec, i mam też taki pisak od NYX. To jest taki bardzo precyzyjny pisak i on nadaje się świetnie tutaj na początek brwi i tak właśnie też go dzisiaj użyłam. Wiecie, jak to jest z brwiami? Raz one są mocniejsze, raz troszeczkę bardziej wyczesane, różnie to wygląda, codziennie jest troszeczkę inaczej. No i utrwaliłam sobie tą maskarą od Got to Be. To jest, moi drodzy, maskara do włosów, do tych baby hair, nie do brwi, ale ona chyba zachowuje się tak samo. Powiem Wam, że tej typowo do brwi jeszcze nie miałam. Wydaje mi się, że nie ma tutaj jakiejś wielkiej różnicy. I to jeśli chodzi o brwi. I teraz przejdziemy do twarzy. Pokażę Wam pokrótce, co na tej buzi obecnie mam. Nie mam nic, ale mam pielęgnację. Mój ulubieniec, o którym Wam też już wspominałam, czyli Weleda. Plus od jakiegoś czasu testuję pod oczy The Ordinary. To jest to serum z kofeiną. No i jeszcze nie mogę Wam nic powiedzieć, dlatego że dopiero parę dni go testuję. Wiecie co, i teraz się właśnie zorientowałam, że źle Wam powiedziałam. Zaczynam co prawda od brwi, ale oczy, <clears throat> przepraszam, zostawiam na później i przechodzę do podkładu. Nie używam żadnej bazy, bazą jest mój krem nawilżający i podkład, jakiego używam, to Fenty, który już Wam polecałam ostatnio w ulubieńcach roku. Jest świetny.
I nakładam sobie go najpierw na twarz po prostu takimi kropeczkami, dlatego że zauważyłam, że jak nałożę go na dłoń albo od razu na Beauty Blender, to ten Beauty Blender bardzo zjada mi ten podkład.
They quick to run, and so you run, jump the gun.
Wiem, że nie powinno się nakładać właściwie podkładu tutaj na oko, ale powiem Wam, że ja u siebie to lubię, bo to wszystko jest takie ujednolicone.
Baby, take the moment you got it. It's yours, it's yours, it's yours. My love, just rest assured.
I czas na mój ostatnio ukochany korektor, czyli Manhattan. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Nie wyobrażam sobie już, słuchajcie, życia bez tego korektora. No jest fantastyczny. I nakładam go sobie tutaj wewnętrzne kąciki i tak będę go rozkładać po całym takim trójkącie. Słuchajcie, ja wyznaję nadal tę zasadę taką starą, że po prostu ten obszar sobie korektorem zakrywam. Nie bawię się tam w jakieś tiktokowe triki. Mi się taki klasyk sprawdza od lat i tak nakładam korektor i wszystko jest ok. Czekam sobie troszeczkę też często, żeby ten korektor mi wystygł, żeby troszeczkę odparował i on jeszcze ładniej wtedy wygląda. Musicie mieć ten korektor. Jest to naprawdę hicior, lepszego korektora to ja nie miałam. On też nie przesusza okolicy pod oczami, nie waży się w żaden sposób, nie wygląda sucho. Bardzo ładnie się wtapia, ładnie zastyga, nie rusza się gdzieś tam, nie wędruje po tej twarzy. I nawet jak macie tendencję do zmarszczek, to on jakoś bardzo ich nie podkreśla.
'Cause you need reassurance.
Ok, puder Laura Mercier, puder, który ostatnio używam często na co dzień, chociaż powiem Wam, że ten z Essence, który Wam ostatnio pokazywałam, też jest często przeze mnie na co dzień używany. On ma przepiękny, żółty kolorek, to jest naprawdę bardzo ładny puder i ja nakładam go raz pędzlem, raz gąbką. Dzisiaj nałożę go gąbką, po prostu sobie tak ciapnęłam i dosłownie wklepię sobie go pod oczy.
With any mistake, they quick to run.
Słuchajcie, drobny wypadek mi się wydarzył. Mam nadzieję, że nie będzie widać tutaj agrafki, bo zapięcie mi się zepsuło i szybko spięłam sobie w tym miejscu agrafką, ale przechodzimy dalej. Mam nadzieję, że nie będę tutaj, słuchajcie, świecić biustem. Przechodzimy do twarzy dalej, ale do konturowania. Używam mojego ulubieńca od Max Factor, Facefinity, ten przepiękny, cieplutki bronzer i przyznam Wam szczerze, że nie mam czystych pędzli. Myślę, że już parę dni ich używam, też nie myję codziennie, co jakiś czas sobie zmieniam. Oczywiście, jak są brudne, ale też nie myję pędzli dzień w dzień, przyznaję.
Nie jestem aż taka wymagająca, no bo chyba bym zwariowała, jakbym miała myć pędzle codziennie. Także wybaczcie, że tutaj świecę troszkę brudasami dzisiaj. To jest mój ulubiony pędzel do konturowania, który się, słuchajcie, totalnie rozwala. Zobaczcie, on jest po prostu... No masakra z nim jest. Wygląda strasznie. I to jest jakiś chiński pędzel. Kiedyś dostałam parę pędzli do testu, pamiętam, z Docolor chyba. I on był w jednym właśnie z setów i tak do dzisiaj go używam, bo on ma idealny po prostu, idealny rozmiar.
With you, you're as good as it gets, but you're so scared of real love. 'Cause you've been
I zawsze leciutko bronzerem też przejeżdżam po nosie, nie dlatego, żeby go nie wiadomo jak ekstremalnie konturować, bo to zrobiłabym przy pomocy jakiegoś drobniejszego pędzla, szczuplejszego, ale robię to po to, żeby po prostu przedłużyć ten brąz, żeby to wszystko jakoś ze sobą grało i do siebie pasowało. Mój ostatnio zdecydowany ulubieniec to róż od Bell. Też pokazywałam go Wam w ulubieńcach roku. No jest przepiękny, kompletnie nie żałuję. Mam w ogóle ostatnio bardzo dużą ochotę na róż. Uwielbiam róż i po prostu chciałam się spojrzeć w lusterko, także szkoda, że tu nie ma lustra. Przydałoby się takie malutkie. Pomaluję się dzisiaj głównie w podglądzie, powiem Wam, więc mam nadzieję, że nie przesadzę. I róż nakładam naprawdę na całe poliki. Nie skupiam się tutaj jakoś. Troszeczkę też na twarz, żeby to wszystko ze sobą grało. I teraz sprawa rozświetlacza. Rozświetlacz, który ja dzisiaj użyję, będzie to paleta KOBO Golden Sand. Tak ta paleta wygląda, ale już mi się troszeczkę rozwaliła. To jest już mój drugi egzemplarz. Kiedyś miałam dwa egzemplarze tej palety i nie wiem, kurczę, jakoś mi się bardzo kruszą te rozświetlacze, są przepiękne. Nałożę ten jaśniejszy, bo ten jest troszeczkę żółty. Czasami je mieszam, ale dzisiaj nałożę ten jaśniejszy.
Name a better duo. So why do we do this date?
Coś, co ja zawsze robię, bo uwielbiam moje pieprzyki, a zakrywam je podkładem, to biorę jakąś kredkę brązową bądź ciemną, po prostu nawet czarną, tylko wtedy z nią bardziej uważam. Nawet ten pisak od brwi. Poprawiam sobie moje strategiczne punkty, czyli moje ulubione pieprzyki, tak jak ten, bo ten już na pewno widzieliście niejednokrotnie, że to jest taki mój Charakterystyczny punkt na twarzy. Tutaj mam jeszcze pieprzyka, którego lubię i tego. Ok, i teraz czas na bardzo szybki makijaż oka. Tutaj nic nie jest skomplikowanego. Nawet nałożyłabym bronzer w załamanie, ale lubię ostatnio coś chłodniejszego i nawet ten makijaż, który ostatnio właśnie był na filmie z ulubieńcami makijażowymi, ten makijaż był też troszkę chłodniejszy. Ja mam tutaj taką starą paletkę od Makeup Revolution, nazywa się Affirmation i ona ma bardzo ładne, tak jak widzicie, chłodne odcienie. Ja używam tutaj tego brązu, on jest naprawdę taki dosyć chłodny, ładnie podbija też moje oczy. Uważam, że moim oczom jest ładnie w takich kolorach i naprawdę niedużą ilość nakładam po prostu w załamanie. To może być tak naprawdę obojętnie jaki kolor, byleby był nie za ciepły, chyba że lubicie się w cieplejszych odcieniach, bo nie każdej urodzie pasują też chłodne odcienie. Ja ostatnio się lubię w takich chłodnych. Może być troszkę cieplejszy, nie będzie dramatu. Ja powiem Wam, że często używam tego, co mam pod ręką. Byle, tak jak mówię, nie był zbyt ciepły. Często decyduję się też w takich sytuacjach po prostu na bronzer albo mieszam odcienie. Jeszcze skuszę się na brąz z paletki Affect Naturally Matte. Tutaj jest też taki bardzo ładny odcień brązu, o ten, i ja troszeczkę sobie go też w załamanie nałożę, bo troszkę jest mi za chłodno. Chciałabym jednak więcej brązu, odrobinkę, naprawdę odrobinkę. To ma być bardziej wykonturowanie tego oka albo podkreślenie załamania niż jakiś tam makijaż. Także nie skupiam się też na tym za bardzo i chcę, żeby to sprawnie i szybko poszło. Ok, i tak to by się prezentowało. Teraz czas na jakikolwiek czarny cień i na pędzel, który używałam do zrobienia brwi, czyli Zoeva, to był 317, taki właśnie do eyelinera typowo, ale ja używam go też do brwi. W każdym razie mam tutaj paletkę, którą cały czas używam. Słuchajcie, mam tu lustro i najczęściej mam ją pod ręką, to jest Eveline Variete i tutaj mam bardzo fajny czarny kolor i ten czarny kolor będę nakładać tutaj w zewnętrzny kącik. Po prostu zrobię sobie kreskę, tylko że ta kreska będzie bardzo taka leciutka i nie będzie szła przez całe oko i chciałabym, żeby była też troszeczkę rozmazana, czyli przedłużam sobie linię wodną.
Baby, come let down your guard. No, you don't have to Try so hard. Let go of your pride. Baby, come
I tak wygląda ta kreska. Czasami jest bardziej rozciągnięta, czasami bardziej też roztarta. Dzisiaj troszeczkę mniej, ale tak jakoś mi się podoba. I rzęsy. Rzęsy też robią robotę. Dużo mnie osób o nie pyta, bo ostatnio lubię je nosić, chociaż są dosyć grube i powiem Wam, że pasek tych rzęs mnie wkurza. Jak kocham rzęsy od Kiss, tak ten model mnie denerwuje. To jest model Velvet. Tak te rzęsy wyglądają, może je wyciągnę z opakowania. Tak wyglądają te rzęsy. Są naprawdę przepiękne, bardzo ładnie wyglądają. Są takie optymalne, troszkę grubsze, ale jeszcze względne na co dzień. No są przepiękne. Ciężko się je jakoś klei, ale przykleję je. Lubię bardzo też ten model od Kiss. To jest Jubile, coś takiego. I też są bardzo ładne, już też wyciągnięte troszeczkę te rzęsy. No ale nakładamy model Velvet. Ok, moi drodzy, jak widzicie, rzęsy przyklejone. Zrobiłam to poza kamerą, wybaczcie, ale trzeba się czasami nad nimi tutaj pogimnastykować, aczkolwiek dzisiaj były całkiem takie przyjazne, chciały współpracować, więc nie zajęło mi to jakoś dużo czasu. No i jesteśmy praktycznie na końcu. Ważnym elementem tego makijażu jest przyciemnienie troszeczkę linii dolnej. Jak wiecie, ja często lubię tę linię dolną nawet zostawiać, gdy mam rzęsy doklejone, ale ostatnio jakoś lubię sobie przynajmniej tak do połowy troszeczkę też sobie rozblendować, leciutko tutaj dodać cień na dolną powiekę. I ten kolor oczu też tak ładnie się wybija. W ogóle pasuje to moim oczom, mam wrażenie. Ja nakładam głównie w zewnętrzny kącik, na nim się skupiam i leciutko, leciutko przejeżdżam tutaj na początku, ale nie chcę za dużo, dlatego że w ostatnim filmie zrobiłam troszeczkę mocniej i już mi się to tak nie podobało. Chcę, żeby to oko mimo wszystko nie było jakieś bardzo zamknięte.
Just helped you get ready for your interview.
Ok, mamy to. Teraz przechodzimy do rzęs dolnych i pokażę Wam tusz, nowy tusz od Catrice, który wydaje mi się, że będzie fajny. Jakiś taki ma potencjał, bo sprawdziłam go dopiero dzisiaj pierwszy raz, jak łączyłam te rzęsy sztuczne z moimi rzęsami i naprawdę ładnie złapał te moje rzęsy, chociaż wiecie, tutaj nie ma jakiejś dużej filozofii, ale wydaje się być fajny. Nałożę go teraz na dolne rzęsy, ale myślę, że przyjdę jak najbardziej z testem na żywo, dlatego że zapowiada się całkiem nieźle. Nawet widzę, że dolne rzęsy mi bardzo fajnie teraz łapie, bo ja mam, słuchajcie, bardzo problematyczne te dolne rzęsy.
Lubię też ostatnio właśnie efekt przyciemnionej linii rzęs i do tego ładnie rozdzielone rzęsy na dole. Wygląda to mega fajnie i fajnie podkreśla to moje oko. Lubię takie szczotki ostatnio, które mają dużo, dużo włosków i zauważyłam, że mogą być nawet z normalnego włosia, nie jakiegoś silikonowego, bo kiedyś bardzo lubiłam silikonowe, ale najważniejsze, żeby ta szczotka miała sporo włosków, to one wtedy bardzo ładnie łapią nasze włoski. Ok, oczy mamy skończone i teraz czas na bardzo ważny element makijażu, czyli szminka, która dopełni ten makijaż i zmieni praktycznie wszystko. Słuchajcie, zawsze bronzer i szminka są takie dwie ważne rzeczy dla mnie. Używam najczęściej tej Maybelline Super Stay. Ona nie jest jakaś bardzo mocno napigmentowana, ale uwielbiam jej kolor i tutaj mam konturówkę od NYX. Pytałyście mnie ostatnio, co to jest za numer. Ja Wam chyba jeszcze nie odpisałam. To jest numer SPL 855. Napiszę Wam tym razem wszystko w opisie.
Name a better duo. So why do we do this dance? Are we moving too slow?
Ale wiecie, jak to jest z pomadkami, często używam też innych. Tutaj mam pomadkę od Maybelline Nude Embrace, to jest bardzo ładny kolor, też go często używam. Mam go często też na filmach. To są wszystko bardzo podobne odcienie. W ostatnim filmie miałam tę pomadkę od Catrice w numerze 010, to już jest taki jasny kolor, trzeba go z odpowiednią konturówką zmieszać i też bardzo ładnie wygląda. Ma bardzo fajne satynowe wykończenie, no ale nakładamy dzisiaj tego Super Staya, którego najczęściej używam.
They quick to run, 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 and so you run, jump the gun, but know that you got it. Even at your lowest, you got it.
No i żebym była jeszcze bardziej podobna do ostatniego filmu, no to słuchajcie, nakładam te same kolczyki chyba. Lubię ostatnio bardzo takie kolczyki, one tak ładnie wyglądają z czernią. Moi drodzy, tak prezentuje się efekt końcowy. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie tego filmu. Zapraszam Was oczywiście do kciukowania tego filmu w górę, oczywiście do subskrypcji, a my widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!